Bieganie to hektolitry wylanego potu, ale nie tylko. Tak naprawdę bieganie to także przyjaciele, ludzie, wyjazdy, chwile radości, czasem też chwile frustracji. Tak naprawdę to jest chyba całe moje życie w tym momencie. Moje pierwsze wspomnienia biegowe tak naprawdę są związane z moim pierwszym startem w zawodach. W styczniu dwa tysiące czternastego roku zaczęłam w ogóle biegać. W, dokładnie pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku wystartowałam w swoich pierwszych zawodach biegowych. Był to, to półmaraton Perły Małopolski. Na te zawody namówiła mnie koleżanka. Nie wiedziałam za bardzo, o co w ogóle chodzi w takim bieganiu, ale wystartowałyśmy. Pierwsze kilka kilometrów biegłyśmy razem. Nagle w tym tłumie ludzi gdzieś ją zgubiłam. No i biegnę sama, myśląc w pewnym momencie, że w ogóle się zgubiłam. No ale przemierzam kolejne kilometry, patrzę, są szarfy. Więc mówię, no, no to biegnę dalej, natomiast później przychodzi mi do głowy myśl, że biegnę sama, bo jestem po prostu na samym końcu tych zawodów. Jestem jedną z ostatnich pewnie uczestniczek. Dobiegam do około piętnastego kilometra, ktoś mi krzyczy, druga kobieta. Myślę, nie, niemożliwe, przecież to w ogóle jest nierealne. E, po czym dobiegłam do mety i tak naprawdę faktycznie biegłam sama, bo po prostu byłam w czołówce. E, Pamiętam ten moment, kiedy wbiegam na metę, jestem bardzo szczęśliwa, jest radość, moi znajomi mi gdzieś tam kibicują, którzy też byli. To jest takie moje pierwsze, chyba jedno z większych wspomnień, bo tak naprawdę wystartowałam w pierwszych zawodach, od razu mi fajnie poszło, więc złapałam bardzo mocnego bakcyla, jeśli chodzi o takie biegi górskie. Pasja do biegania, chęć do biegania, myślę, że narodziła się właśnie wraz z pierwszymi startami. Kiedy startowałam i one mi po prostu wychodziły, tak? Tak jak wspomniałam wcześniej, najpierw to był półmaraton Perły Małopolski, później mnie koleżanka z pracy namówiła na e, supermaraton Gór Stołowych, gdzie też byłam w czołówce. Później pojawił się Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich, gdzie też byłam w czołówce. Więc tak naprawdę od początku złapałam tego bakcyla, nie ukrywam, że wyniki mnie też coraz mocniej nakręcały. Na szczęście trwa to do dziś i myślę, że jeszcze będzie trwało długo. Tak naprawdę moja przygoda z górami zaczęła się dopiero pod koniec studiów, pomimo że jestem, pochodzę z gór, pochodzę z Krynicy, nie pochodzę z rodziny, która Pasjonowała się górami, więc pierwszy raz w Tatry pojechałam dopiero na piątym roku studiów, ale poznałam fantastycznych ludzi, którzy mnie wciągnęli jakby w świat gór. I chyba w miarę naturalnie później zaczęłam też biegać. Tak naprawdę pamiętam moment, kiedy trochę wycieczki piesze zaczynały mnie nudzić, bo po prostu było to dla mnie za wolne. Chciałam spróbować czegoś więcej. Gdzieś zaczęłam troszkę może właśnie czytać o biegach górskich. Niestety przydarzyła mi się kontuzja, która mnie wyeliminowała na jakiś czas, ale zaraz po tym, jak już mogłam biegać po operacji zerwanych więzadeł krzyżowych, to zaczęłam biegać po górach. Bardzo miło i na pewno przez długi czas będę wspominała jeszcze zeszłoroczne Mistrzostwa Świata w skyrunningu, gdzie zajęłam czwarte miejsce, ale tak naprawdę chyba nie dlatego, nie dlatego, że miałam wysoką pozycję w rankingu na tych zawodach, ale to były zawody, które mnie strasznie dużo nauczyły, bo pamiętam, że na linii startu miałam taki straszny, strasznie duży wewnętrzny spokój w sobie. Wystartowałam bardzo spokojnie, nie patrząc na rywalki i ten spokój miałam przez całą trasę. Nie zdarza mi się to za często na zawodach, a wtedy cała trasa była taka bardzo spokojna, bardzo wyważona, nie przyspieszałam gwałtownie, gdzieś, gdy tam już widziałam, że zbliżam się do jakiejś dziewczyny, biegłam strasznie równo, robiłam swoje i myślę, że dzięki temu też byłam wysoko później już w klasyfikacji generalnej. Życzyłabym sobie i wszystkim właśnie takich startów, z taką zimną, spokojną głową. Bardzo miło to wspominam i dużo mnie te zawody nauczyły. Nie lubię startować, kiedy jest gorąco, ale niestety nie zawsze warunki są idealne. I najgorszy start, jaki wspominam, to zeszłoroczne Orobi, gdzie biegłam na dystansie siedemdziesięciu kilometrów, a właściwie od czterdziestego kilometra nie mogłam jeść, nic jeść ani pić. I tak naprawdę, gdyby nie to, że byłam druga i wiedziałam o tym, że jestem druga, to pewnie zeszłabym z trasy. Pamiętam, że przez te trzydzieści kilometrów piłam tylko i wyłącznie gorzką herbatę na punktach, a na metę naprawdę powłóczyłam nogami, niemalże na prostej drodze podpierałam się kijkami. Ten start był okropny i nie wspominam go miło. Natomiast cieszę się, że ukończyłam, bo na koniec miałam niesamowitą satysfakcję. To, co jest najważniejsze, to myślę, że determinacja, ale też przede wszystkim chęć. Jak się chce, to można bardzo dużo. Natomiast wszystko też trzeba sobie przygotować. Nie da się w biegach górskich, a szczególnie w długich, startować nieprzygotowanym.
Ja uwielbiam jeździć, ja uwielbiam podróżować, ja uwielbiam poznawać nowe zakątki, nowe góry, także ja jeszcze nie znalazłam tej swojej ukochanej miejscówki do biegania. Marzeń się nie zdradza, bo one się wtedy nie spełniają. Natomiast mogę Wam zdradzić delikatnie dwie rzeczy. Po pierwsze, jestem zakochana w dalekiej północy i moje marzenie też jest związane właśnie ze Skandynawią. A po drugie dodam, i tu Was trochę może zaskoczę, że to nie jest do końca marzenie tylko biegowe, bo chciałam się rozwinąć też w innych dyscyplinach sportowych. No i drugim moim marzeniem, już chyba takim bardziej w ogóle przyziemnym, to jest tak naprawdę dwa razy, mieć, tyle, dwa, mieć dwa razy tyle urlopu, żeby po prostu móc właśnie realizować te swoje plany i marzenia biegowe, bo mi notorycznie brakuje na wszystko czasu. To, co miałam zaplanowane na ten rok, właściwie cały czas się dzieje lub się już zadziało i staram się na chwilę obecną nie wybiegać daleko w przyszłość, ze względu po prostu na pracę, która też nie daje pełnej swobody, ale na pewno nudno nie będzie i na pewno w domu siedzieć nie będę przez najbliższe miesiące. Kiedy wracam z zawodów i chciałabym się zregenerować, to tak naprawdę marzę o dniu, kiedy nic po prostu nie muszę, tak? Wszystko tylko mogę, nie muszę iść do pracy, nie muszę iść na trening, tylko mogę spokojnie gdzieś sobie wyjść nawet na rower. Kiedy stoję na starcie, uwielbiam moment, kiedy gra głośna muzyka, zaczyna podnosić się adrenalina, są emocje, ludzie patrzą się na siebie, uśmiechają się. To jest fajne uczucie, że znowu jakieś wyzwanie przede mną. Buty, za które oddałabym wszystkie inne, to oczywiście S-Lab Ultra dwa. Jak już mam jakiś pomysł, gdzie pobiegnę, tudzież gdzie chciałabym spędzić czas, to przede wszystkim zaczynam od otworzenia kalendarza i zaplanowania urlopu. Kiedy zbliża się start, staram się dzień wcześniej zrobić kilka rzeczy i one są dla mnie mega istotne i mega ważne. Zaczynam przede wszystkim od tego, że przygotowuję sobie sprzęt, w którym pobiegnę, przygotowuję sobie ubrania, przygotowuję sobie buty, skarpetki, dzielę sobie żele na poszczególne punkty odżywcze, dzielę sobie picie na poszczególne punkty odżywcze, tak żebym kiedy wstanę z rana wiedziała, że ja mam to po prostu wstaję, ubieram, mam to wszystko gotowe i nie myślę o niczym innym, tylko już o samym biegu. To jest jedna rzecz, mówię, taka organizacja. Druga rzecz, staram się zawsze na chwilę położyć, wyciszyć, przemyśleć sobie w głowie jeszcze profil trasy, to jak będę biegła, jak będę wyglądała, Niektórzy mogą się śmiać, mi to zawsze pomaga. Taka po prostu wizualizacja biegu. Jak wiadomo, organizatorzy oczekują od nas wyposażenia obowiązkowego, ale mi oprócz tego, co muszę mieć, zawsze towarzyszy moja mała bransoletka, którą dostałam kilka lat temu od mojej przyjaciółki. Jest to czterolistna koniczynka. Tak naprawdę wymieniam w niej tylko sznureczek, jak już zaczyna się przecierać. Mam nadzieję, że będzie mi jeszcze długo towarzyszyła, bo przynosi mi na pewno dużo szczęścia w trakcie biegania. Można podzielić moje bieganie na treningi i na zawody. Jeśli chodzi o zawody, to tutaj opowiem może taką historię. W dwa tysiące czternastym roku startowałam mój pierwszy ultramaraton, to było na dystansie sześćdziesięciu sześciu kilometrów w Krynicy. Dzień przed tym biegiem rzuciłam do mojego kolegi, że słuchaj, jak ja to wygram, to kupię coś jakiemuś biednemu dziecku za te pieniądze. Ja nie miałam prawa wygrać tego ultramaratonu, bo byłam w ogóle do tego nieprzygotowana. To był mój pierwszy rok biegowy. Nie wiedziałam, jak się takie biegi w ogóle biega, no ale tak się stało, że faktycznie byłam w czołówce i około czterdziestego kilometra ja już nie byłam zmęczona fizycznie, tylko mi się zaczęło strasznie nudzić. I wtedy pamiętam, że przez te kolejne godziny biegu byłam skupiona i myślałam o tym, co ja kupię i jakiemu dziecku będę mogła kupić coś za tą moją wygraną, bo jak już powiedziałam, tak też zrobiłam i to mnie strasznie napędzało, żeby biec do mety. Jeśli chodzi o zawody na dzień dzisiejszy, to ja nie wiem, o czym ja myślę tak naprawdę. Nie wiem, nie pamiętam tego, po prostu gdzieś te myśli chyba skupione są na tym, co się dzieje na trasie biegu, na zbiegach, na podbiegach, na obserwowaniu sytuacji. Natomiast czasem na treningach, kiedy mam długie wybiegania, zdarza mi się myśleć o wszystkim. Mam tysiące pomysłów. Do tego stopnia, że kiedyś, pamiętam, robiłam wybieganie około tam osiemnastu kilometrów, włączyłam sobie muzykę i na dwunastym kilometrze zorientowałam się, że leci mi ta sama piosenka, że ona się zapętliła i leci mi cały czas i ja tego przez około godzinę w ogóle nie wyłapałam. Także potrafię się zamyślić, wymyślać coś, najczęściej coś, co mogę zrobić biegowego. Ja mam taką teorię i taką zasadę troszeczkę, że ja nie wracam na te same biegi generalnie. Ja się staram odwiedzać nowe miejsca, poznawać nowe trasy, poznawać nowe góry. Natomiast trasa, na którą wrócę, bo mam z nią porachunki, to jest Zegama.